Roślinne aktualizacje. Co się ostatnio u mnie dzieje? Armagedon. Totalny. I to też wynika z moich niedopatrzeń, nieuwagi, pośpiechu i kilku błędów. No jestem po prostu imbecylem i kilku rzeczy nie przypilnowałam i teraz mam spore problemy. Co się dzieje? To zapraszam do dalszego oglądania. Ten odcinek jest prośbą do Was, byście mi pisali pytania roślinne w komentarzach pod filmem. Poza tydzień jest ten odcinek, kiedy będę odpowiadała na nie, więc zachęcam. W sobotę opublikowałam film o tym, jak uratować gnijącą przelaną roślinę, dlatego że dostaję od Was coraz więcej wiadomości, zapytań, jak uratować takie rośliny. No i jak możecie się pewnie domyśleć, u mnie też jest spory problem teraz z tym, że rośliny podgniwają. A podgniwają przez to, że wilgotność powietrza na zewnątrz jest wysoka i w mieszkaniu jest również bardzo wysoka. To pokażę Wam za chwilę tutaj ten czujnik, jak wskazuje. Niestety, no, mimo tego, że włączone są grzejniki, to jest problem. Rośliny przelewam. Może nam się też wydawać, gdy chcemy podlać roślinę, że tutaj z wierzchu ziemia przeschła, ale w środku jest jeszcze wilgoć. No i tak właśnie tym sposobem trochę nabroiłam i muszę więcej czasu poświęcić na to, żeby rośliny odratować. Planuję tutaj też przemeblowanie, bo sporo roślin stoi przy wyjściu na balkon. Stoją przy grzejniku. No tak być nie może. Chociaż rok temu trzymałam bananowca tuż przy grzejniku i rósł super. Było mu bardzo dobrze, cieplutko, przyjemnie i nie było jakichś z nim problemów. No ale na pewno będę musiała tutaj ten cały majdan posprzątać. Jest tego sporo, nie wiem, miejsca brakuje, coś będę musiała tutaj pokombinować. No ale przez to, że jest tutaj duża wilgotność, to i są problemy. Nie przesadzam jej, nie ma mowy, czekam do wiosny. Nie naruszam korzeni, no bo mi zacznie gnić na bank. Przy takiej wilgotności powietrza nie ma szans, żeby się coś takiego nie działo. Liść za liściem, ale tutaj od spodu, o widzimy, dzieje się niedobra. Tutaj zostawiłam sobie małą jedną sadzonkę, żeby ją z czasem przesadzić, ale to zostawiam do wiosny. O proszę, co się dzieje? Pleśń. Tu to jest totalny bajzel. Ja nie wiem, kiedy to ogarnę, ale chcę coś pokazać. Pachira po przejściach, bo była podlana nawozem za wcześnie, po prostu była niedawno przesadzana i podlana nawozem i straciła kilka liści. I była taka sytuacja, o jak tutaj widzimy na pędzie był taki zawiązek listka i on nie chciał się rozwijać i tak stał w miejscu chyba z 2 miesiące i podlałam go kwasami humusowymi i od razu wystrzelił liść za liściem. W sumie raz, dwa, trzy nowe. Trzy nowe liście się pojawiły i znowu był taki o kikutek, znowu podlałam i puściło, się rozwinął i pojawił kolejny. Więc rośnie, ładnie się zregenerowało, podłoże jest za wilgotne, jeszcze nie podlewam.
Wczoraj doglądałam storczyki i zauważyłam jedną niepokojącą sytuację u Cambrii. Ja w ogóle nawet nie widziałam tego, jak ją kupowałam, bo ona w sumie jest świeża, młoda, że tutaj, jak zauważycie, jest tak jakby mokre, zgniłe. I to jest chyba mokra zgnilizna. Nie jestem pewna, bo nigdy wcześniej się z nią nie spotkałam, ale tak to wygląda, taka tkanka. Na razie tego nie usuwam. Zobaczymy, obserwuję, chcę to sfotografować i zobaczymy, co dalej z tym będzie. No ale jedno, co mnie tutaj uradowało, całe szczęście, to tutaj zaczęła puszczać, o, żyje. Wyciągałam ją tylko tak szybko z doniczki, żeby sprawdzić, jak wyglądają pozostałe korzenie. Może... No nie, nie dam rady, nie dam rady. Wygląda, tak tylko pokażę, o, wyglądają całkiem ok, więc jest szansa, że przeżyje, mam nadzieję. A no i pędu kwiatowego nie ucinałam po przekwitnieniu. Nie wiem dlaczego. Gdzie ja mam sekator? Ten mi już zupełnie przekwitł. Część pędów kwiatowych zaschło, więc mogę je wyciąć spokojnie, ale część zatrzymała się w miejscu, więc je obserwuję, nie ucinam ich, bo być może zacznie tutaj puszczać z boku i dalej będzie kwitł, więc tak, te suche zupełnie to muszę wyciąć, bo nic z nich nie będzie, ale to też jest ta pora, żeby wyciągnąć, znaczy dobrze wyglądają korzenie, ale chcę wyciągnąć i dokładnie je obejrzeć, czy czasem na przykład w środku nie ma siateczki jakiejś, bo wiecie, no pytacie się też mnie czasami o to, co zrobić z roślinami, które mają takie koszyczki tutaj w systemie korzeniowym, no ich trzeba się pozbyć. A co tutaj jest zabawne, to patyczek, który przytrzymywał kwiatostan, jest przebity przez liść. Ta paproć epifityczna z przeceny, tutaj mam nazwę, Wam pokażę, jest. No i przyszła pora na to, żeby wyciąć te najbardziej porażone liście jeszcze, jak była przelana, bo część zostawiłam, bo zaczęła puszczać kolejne nowe. O, są takie maleństwa, więc mogę ją spokojnie oczyścić i to zrobię dzisiaj. Historia, którą bardzo lubicie, czyli alokazja. Puściła drugiego zdrowego liścia, ale ten stary się był do wycięcia. Była jedna większa bulwa, która mi zgniła. Była infekcja, jak ją przesadzałam, no to moczyłam ją wcześniej w topsinie, ale to chyba przez jakieś tam pół dnia wsadziłam do podłoża węglowego i niestety długo nie pożyła, ale tutaj jak widzimy zaczęła puszczać maleństwo. I maleństwo się jeszcze jedno pokazało, ale to zaraz, bo to była wielka niespodzianka. No i jak widzimy, woda miękka, deszczówka, a już tutaj wykwity na węglu. Masakra. Ta paproć zaczęła puszczać nowe liście, więc ją przytnę też, o, pozbędę się takich brzydkich. Po prostu ją oczyszczę, ale i tak ostatnio oczyszczałam rośliny, to tyle tego towaru wyszło. Proszę, tutaj jest wskaźnik wilgotności, to jest na dole, a to na górze.
Monstera małpeczka rośnie całkiem nieźle, puściła ostatnio wiele młodych liści, nowych liści. Tutaj jeden niestety nawet nie zdążył się rozwinąć, tylko o proszę, czarny się zrobił, a pozostałe tutaj sadzonki całkiem nieźle. A to jest niespodzianka, która mi się ostatnio pojawiła po prostu z dnia na dzień. Nie zauważyłam tego wcześniej. No i to jest właśnie efekt tego, że podłoża używam wielokrotnie. Ja po prostu wrzucam do czarnego worka, zwilżam podłoże i wystawiam na słońce, żeby się wygotowało, wyparzyło. No i ta bulwa przeżyła taki zabieg, więc mam nadzieję, że jak przeżyła taki zabieg, to przeżyje tutaj warunki i będzie ładnie rosła i rozrastała. Zostawiam ją, niech sobie tutaj rośnie z małpeczkami. Widzimy, wygląda nieźle, no nie ma jakichś nowych wykwitów, jakieś tam maleństwa, ale to w ogóle jest nieistotne. To ja ją wielokrotnie podlewałam fungicydem, podlewałam ją później dwukrotnie miedzianem. I teraz ostatnio też dodałam trochę fungicydu do wody, do deszczówki. Ta żyworódka mi spadła, przewróciła się i jak widać złamałam czubek, ale z boku <laughs> zaczęła puszczać nowy. Jest wyciągnięta do słońca, tutaj nie ma za wiele słońca. A co zrobić z takimi roślinami wyciągniętymi, to innym razem opowiem. A to jest Kentia i ona całkiem zaczęła odżywać. Zostawiłam jej ten liść, ten, jak widzimy, on jest dalej porażony, nie chciałam go wycinać. Było więcej zielonego niż rdzawego, więc niech zasila roślinę, ale zaczęła puszczać tutaj nowy, ładny liść w środku. O, jest ten. Tutaj drugi się zaczął rozwijać, więc w końcu mam nadzieję, że to jest dobry znak i coś z niej będzie. Podłoże jest jeszcze wilgotne. Tu jest chłodno na korytarzu, więc na razie nie podlewam, ale jak będę podlewała, to podleję miedzianem albo podleję jakimś fungicydem. Ściągnęłam z balkonu begonię i nieszczęsną pelargonię, więc chcę ją przesadzić. Ona w ogóle <laughs> wyglądała super w ciągu sezonu zimowego w domu, a jak wyciągnęłam ją na balkon, to już zmarniała, więc muszę ją odmłodzić. Chyba ją po prostu zostawię w domu, bo ładnie pachnie. Tutaj mam agawy, trochę zielska się wysiało. Ładnie się zregenerowały przez sezon na balkonie. Zaczęły puszczać ładne liście, ale one już tutaj zostają na zimę. Jest chłodniej, więc niech odpoczywają, czekają do wiosny. W ogóle tutaj ta palma fajnie wygląda, szkoda <laughs> będzie ją ruszać, ale no zaczęła w końcu. Jest jakieś światełko. No i jak ja sobie teraz z tym wszystkim poradzę? No przede wszystkim rośliny te najbardziej porażone, czyli kalatea, wyciągnę jeszcze epipremum, ale na razie je będę obserwowała. Jeżeli będzie się pogarszało, to ją wyciągnę, sprawdzę, co się dzieje w korzeniach, oczyszczę korzenie, zastosuję jakiś fungicyd albo miedzian i wsadzę w świeże podłoże. Pozostałe rośliny, które mają porażone liście, to oczywiście ich się pozbędę, powycinam.
Nie wiem kiedy. Dodatkowo mam tutaj w butli, w deszczówce rozrobiony fungicyd, taki nowy, którego jeszcze wcześniej nie stosowałam. I to sobie później rozrabiam z wodą, którą podlewam, tak pół na pół. I tym będę po prostu podlewała w następnych dniach, kiedy będzie po prostu pora do podlewania właśnie fungicydem, żeby zapobiegać wykwitom pleśni na podłożu oraz tym smutnym historiom, które zaczęły się dziać w korzeniach przez przelanie. Więc do podlewania sobie stosuję. Wiem, że nie powinno się takich oprysków rozrobionych długo trzymać w naczyniu, no bo one też się utleniają i tracą na mocy. No ale co zrobić? No zaczęłam wykorzystywać to teraz i podlewam to, co się da. Pewnie zaraz to zużyję i następne podlewanie też będzie taki zabieg. Rośliny, które żyją, które mają się bardzo dobrze, nic złego się z nimi nie dzieje. Traktuję teraz kwasami humusowymi, ale w połowie zalecanej dawki, bo nie chcę też przesadzić. No, nie są jakieś mocne, nie pobudzają tak bardzo do wzrostu, ale no nie ma tak światła dużo teraz, więc no, co za dużo, to też nie za dobrze, nie za zdrowo. No tutaj jest teraz taki bałagan i tyle do zrobienia mam, że po prostu nie ogarniam. Też jestem armagedon roślinny, ale też armagedon jakby pracowy, życiowy, bo stoję teraz na takim rozdrożu i stoję przed decyzjami. Kanał się nieźle rozwija. Bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że oglądacie filmy, że Wam się podobają, że są dla Was przydatne. Ale mój czas i moja energia życiowa jest jesień i mniej słońca i człowiek też jest taki wypruty i nie ma siły i też czuję po prostu, że mój organizm nie wyrabia. No ja pracuję kilkanaście godzin dziennie przez 7 dni w tygodniu. Nie pamiętam, kiedy miałam wolne, kiedy mogłam sobie odpocząć i po prostu już czuję, że nie wyrabiam i muszę tutaj podjąć decyzję, żeby zredukować pewne rzeczy, bo no nie jestem w stanie dalej tak funkcjonować. Jest po prostu tego za dużo. Już mam swoje lata, bliżej 40. Jak rośliny u mnie spadają, to spadają tak jak trzeba, nie trzeba po nich później sprzątać. Tylko liść się łamał i to jaki? Czyli to był znak, żebym przestała narzekać, tylko działała. Tylko no muszę sobie ograniczyć pewne rzeczy, nie mogę brać zbyt dużo na siebie. Pomysłów mam multum, chcę działać, chcę nagrywać, wy mnie napędzacie do działania i na pewno to będę robiła, ale pewne sprawy muszę też tutaj sobie uporządkować i mam nadzieję, że do końca roku mi się to uda. Uda mi się określić swoją ścieżkę rozwoju. Dużo furtek się ostatnio przede mną pootwierało i muszę wybrać drogę. Mam nadzieję, że będzie dobra. No w tym filmie za wiele ciekawych rzeczy nie opowiedziałam, tylko pokazałam tak mniej więcej, co się dzieje. Mam nadzieję, że ten film za tydzień, następny, kiedy będę odpowiadała na Wasze pytania, komentarze, będzie dla Ciebie przydatny. I no zachęcam dalej do zadawania pytań pod tym filmem. Trzymajcie się ciepło, niech Wasze rośliny rosną pięknie i zdrowo, niech wszelkie choroby, szkodniki i pleśni trzymają się od nich z daleka. Pozdrawiam.